Dzieciak kontra kot. Klątwa krypty Tutenkota.
Proszę się nie rozchodzić.
Może jutro, dobra?
Witajcie w najfajniejszym miejscu na ziemi, czyli w Muzeum Bucville. Taka lekcja historii to znakomita pożywka dla mózgu. Ech, gladiatorzy.
Ech, zapowiada się długi dzień. Długi, ale za to bez pana kota.
<laughs> To pewnie moja bransoletka.
Przecież ja mam taką samą. Przy mojej nie piszczało, to przy twojej też nie może.
Może moja jest bardziej metalowa.
Lord Harley, odłóżcie te dzidy! Te kucyki nie są do zabawy! Proszę, mamy się tutaj uczyć, a nie bawić!
Dlaczego nie bawić? Proszę pani, historia to świetna zabawa.
Doprawdy, panie Bertonburger? To może pan poprowadzi lekcję.
Mogę?
Cóż, nie chciałabym, żeby...
Świetnie! Patrzcie, dzieci, trzymam tutaj broń rzymskiego gladiatora. Miał jedynie trójząb oraz sieć.
Hej, nie dotykać eksponatów. I źle pan to trzyma. Eee.
Panie Bertonburger! Pan kot? Wzięłaś pana kota?
Może, ale jak komuś powiesz, to naskarżę tacie, że wyjadłeś wczoraj wszystkie ciasteczka.
Nie zrobiłem tego.
No dobra, nie udało mi się. Proszę nie mów nikomu, pan kot będzie siedział w plecaku, obiecuję.
Hej, trzymaj te pazury przy sobie. Pilnuj, żeby nigdzie nie polazł. Gdziekolwiek się pojawi, tam są kłopoty. Dla mnie.
Nie wyjdzie z plecaka. W tym nudnym muzeum nie ma nic ciekawego do roboty.
Rzymianie używali takich ostrych mieczy, by walczyć na śmierć i życie. O. Później gladiatorzy wskakiwali do rydwanów i ścigając się walczyli dalej.
Proszę pani, ojciec Kupa jest najcudowniejszym nauczycielem, jaki chodzi po świecie.
Aha, i w ogóle u niego nie trzeba się uczyć.
Faktycznie, robi to z wielkim zapałem.
Wyścigi rydwanów przypominały wyścigi samochodowe, tylko że w rydwanach były konie mechaniczne oraz plecaki odrzutowe.
Ojej,
Odrzutowe? Jasne.
Mamy większy problem niż nieścisłości historyczne, patrz.
Daj mi spokój, piesku.
Na pewno jak zwykle byłoby na mnie. O, y, o.
Ach, trzymajcie się blisko mnie. Wiesz, ile warta jest taka urna?
Patrzcie, Tyranozaurus Rex miał bardzo krótkie łapy i dlatego mógł, grając w pokera, trzymać wygodnie karty.
Kosmiczna bzdura! Tyranozaurus nie grał w pokera. Był straszną bestią, która rozdzierała swoje ofiary na strzępy, a tymi łapami...
Łaskotał swoją zdobycz, żeby była posłuszna.
Dinozaury powinny pożerać i straszyć, a nie łaskotać ofiary.
Przestraszyć cię? W tym muzeum jest mnóstwo ostrych przedmiotów, które pan kot może wykorzystać przeciwko nam.
Tam jest!
Tam siedzi pies strażnika. Mam świetny pomysł. Co masz na śniadanie?
Y, y, kanapkę z kremem bananowo-orzechowym.
Eee, chodź tu, pieseczku, masz. Tak, bierz go!
Dinozaur wystawiał pizzę, by zwabić jaskiniowców, a potem pożerał ich w całości.
To niemożliwe! Nie było wtedy takich rzeczy. Skąd dinozaur wziąłby pizzę?
Temu chyba bardziej smakował kup. <laughs>
Znów leszczoburger?
Co za bzdury! Nie istniały żadne egipskie mamumie.
Tak, geniuszu, to kto był mamą mumii?
Hej, Kup! Czy to nie twoja siostra jest na tych egipskich bazgrołach?
Ostrożnie! Te hieroglify opowiadają historię o klątwie Tutenkota.
Ojej,
Klątwa Tutenkota! Ha, nie ma czegoś takiego.
Tu napisano, że sto lat przed naszą erą pojawił się Tutenkot, dziwny łysy kot. Legenda głosi, że ściągnął na Egipt same nieszczęścia.
O, to pan kot!
Pokażcie.
Faraon chciał wygrać Tutenkota, jednak kot był pod ochroną księżniczki, tej, którą przypomina Mili.
A faraon to ja!
Tutenkot walczył o tron, lecz przegrał i został zamknięty w tym sarkofagu.
Aha, został pokonany. Nie ma klątwy.
Nie ma? To posłuchajcie tego. Legenda mówi, że pewnego dnia grób się otworzy i Tutenkot wyjdzie z niego ze swoją kocią armią, aby wreszcie się zemścić.
<laughs>
Hej, nie zmyśliłem tego!
O, zły pan kot plus Tutenkot. To brzmi groźnie.
Daj mi szklankę wody, sługo. Jestem egipską księżniczką.
To, że wyglądasz jak obrazek na trumnie, nie znaczy, że możesz mi rozkazywać.
Nie, nie, nie używali papirusu do mumifikowania.
Niech pan opowie, jak wysysali mumii mózg przez dziurkę od nosa.
Mam cię! To nie ja! Przysięgam, to pan kot!
To pan kot, czy to Tutenkot?
Nie, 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 nie istnieje żaden Tutenkot. To jakieś nieporozumienie. A ty, młody człowieku, chyba dość już dzisiaj narozrabiałeś. Siądź przy pani Branigan i nie ruszaj się.
Proszę pani, czy mogę pójść do łazienki?
Jeśli musisz.
Szukajmy pana kota. On chyba chce uwolnić Tutenkota.
U. Hm. A na kolejnej wystawie wojownicy z terrakoty, żołnierzyki dla olbrzymów.
Co?
Kup, jak powstrzymać kota? Boi się jedynie psa strażnika.
Lub innego psa. Patrz, czy strażnik nie idzie.
Denis, trzymaj te drzwi! Nie pozwól kociej armii stąd wyjść! Spróbuję! Szybko, Kup!
Nie, nie, to nie zabawki olbrzymów. Zrobione były setki lat temu dla chińskiego cesarza.
Wielkiego chińskiego cesarza.
O!
A to co?
To chyba pan kot! O! Co ty wygadujesz? Co niby robiłby kot w muzeum? <laughs>
One żyją! Proszę, żeby to nie był Kup!
Na pewno! Nie pozwolę ci uwolnić Tutenkota!
O. A, widzisz? Są plecaki odrzutowe.
Kup! Pośpiesz się!
Nie wychodź stąd, panie kocie.
O nie, chodźcie już stąd!
Co się tutaj stało?
To oczywiście wszystko przez klątwę Tutenkota.
A wcale nie, to przez Kupa.
Klątwa Tutenkota, na pewno. Dziękuję, do widzenia.
Tato, chcę do sklepu z pamiątkami.
Myślę, że mieliśmy dość wrażeń jak na jeden dzień.